Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w tym mało świątecznym e, otoczeniu, anturażu. E, dzisiaj chciałem wam, z Wami się podzielić właśnie e, moją historią tego, jak wyglądały święta cztery lata temu, ponieważ dokładnie cztery lata temu, dwudziestego trzeciego grudnia, miałem przeszczep szpiku kostnego. E, I właśnie chciałbym się z Wami z tym podzielić, jak teraz wyglądają e, i jak wtedy wyglądały, bo to były nienormalne święta i właśnie jak to się działo. Przede wszystkim my wiedzieliśmy już wcześniej, cała rodzina, że będę, o jakiś pociąg jedzie, mam nadzieję, że nie słychać, że będę miał przeszczep około dwudziestego czwartego grudnia i, i dalej, więc zrobiliśmy sobie wcześniej Wigilię, dwa tygodnie dziesiątego grudnia i to było cudowne doświadczenie, które też mi wcześniej, później pomogło jakby też przeżyć ten okres świąteczny samemu. Ogólnie musiałem wrócić do domu, ponieważ bateria mi się rozładowała. Jak pamiętam okres świąteczny przed czterech lat, to pamiętam ten okres jako okres bardzo dużej samotności. Byłem sam w izolatce, rodzice, siostra mogła tylko przez szybę mnie zobaczyć, nie mogliśmy dotknąć, drzwi można było lekko uchylić, a resztę to tak naprawdę samemu się było. Czasem lekarz przyszedł raz dziennie, dwa razy dziennie, pielęgniarka zmienić kroplówkę czy podać zastrzyk, ale tak to właśnie samotność, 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 jeszcze raz samotność. Ja oczywiście są bardziej zabawne też momenty, jak na przykład jak w szpitalu są zazwyczaj jedzenie jest bardziej e, monotonne niż jakie, nie ma jakichś wystrzałów, to tutaj był właśnie taki piękny wystrzał, ponieważ chcieli zrobić miło i zrobili bardzo miło, zrobili sushi, zrobili pierogi z kapustą i grzybami, zrobili też no po prostu tak świąteczne danie, ale ze względu na to, że byłem na przeszczepie, nie mogłem tego jeść i, i co związało się z tym, że no właśnie mój układ pokarmowy, bo też zacząłem wtedy brać morfinę, bo też miałem owrzodzenie całego przewodu pokarmowego i trudności w przełykaniu. Jakby dodać do tego kiszonkę, dodać grzyby, to mogłoby się to skończyć źle, <laughs> problemami żołądkowo-jelitowymi lub bardziej większymi problemami. No, po prostu musiałem przestać jeść na ten czas. Ale no, miło, że coś takiego w ogóle wpadli na pomysł, bo to jest catering, tam nie wiem jak teraz z zewnątrz, nie ma własnej kuchni. I jakoś tak właśnie z tą morfiną też nie wiedziałem, jak to w ogóle, to o co chodzi, czy będę, czy będę taki, no nie wiedziałem w ogóle, jak się do tego zabrać, czy, czy, czy będę jakieś miał euforię, czy dysforię, czy w ogóle o co chodzi, <laughs> jak, jak będę się zachowywał, przecież narkotyk, tyle się o tym mówi.
A okazało się, że miałem zjazd taki emocjonalny, taki e, przymulony byłem. No. <laughs> I tyle. Najgorzej pamiętam właśnie ten czas sylwestrowy, kiedy były fajerwerki na niebie, bo jak jest okres przeszczepu bezpośrednio, to moje fajerwerki były obok. Znaczy ja miałem bardzo duże fajerwerki, bo miałem przeszczep szpiku kostnego przed Wigilią, lekarze się interesowali, no czy będzie jakieś takie właśnie powikłania, pielęgniarki przychodziły, no rodzice, wszyscy dzwonili, a Sylwestra jest się samemu, e, widzi się, no jest się przykutym do łóżka, no ma dwa trzy metry tej przedłóżki z kroplówki, bo cały czas jest się przy kroplówce, możesz umyć zęby, e, prysznic wziąć, nie możesz nic więcej zrobić. E, I widzisz to, to niebo pełne fajerwerków, jesteś sam. <laughs> Bezpośrednio jesteś sam. Wtedy ogarnęła mnie jakoś właśnie taka bardzo, bardzo w tym okresie taka pustka samotności, przykrości takiej, że nie mam wokół siebie nikogo, z którym mógłbym, z kim mógłbym dzielić w ogóle jakąkolwiek radość, rodzinę. I to w ogóle dlatego nagrywam ten materiał, bo posiadanie drugiego człowieka, z którym można ra- dzielić radość, z którym można porozmawiać, z którym można być, jest najważniejsze w tym okresie, w tym krytycznym okresie. I rozumiem tą samotność, która mówi, wszyscy mówią, wow, samotność, przecież to jest, dla nas to jest takie obce. Ale no, jak się to przeżyje, to naprawdę, mówię wam, trzeba doceniać to, że jest drugi człowiek obok. Inaczej, inaczej, no <laughs> naprawdę jest ciężko. Tak to pamiętam. <laughs> A z takich jeszcze <laughs> śmiesznych rzeczy to pamiętam, jak rysowałem na tej morfinie właśnie, to wtedy miałem notatki. W ogóle wtedy się uczyłem jeszcze na, na maturę z biologii, bo miałem cel zdać dobrze biologię za pierwszym razem, dostać się na medycynę. Dostałem się na medycynę, nie, nie za pierwszym razem, ale wtedy się uczyłem. To mnie bardzo trzymało na nogach, bo każdego dnia sobie taki rygor mocny zrobiłem. O piątej rano pobudka, czy o szóstej, e, gimnastyka, muzyka, e, nauka od tej do tej. E, rodzice mieli przychodzi, od, przychodzić od tej do tej i nie było zmiłuj się, po prostu właśnie <laughs> rygor narzucony, ale też miałem zajęcia z panią moją od chemii, też od biologii, nie, od chemii miałem i <laughs> wtedy najpiękniejsze rysunki wychodziły to właśnie na morfinie. <laughs> I, i może coś w tym jest właśnie, że jakoś tak <laughs> człowiek się bardziej artystycznie rozwija pod tymi opioidami, ale lepiej tego nie próbować, nie polecam wam, bo naprawdę więcej było z tą morfiną, jak pamiętam, niekorzyści niż korzyści. To, że mnie nie bolało, to było fajne, tak? Ale miałem taki zjazd emocjonalny, byłem jak taki o, zombie, troszeczkę takie przymulone, e, takie, <laughs> wiecie o co chodzi. E, tego wam życzę, żebyście <laughs> może nie byli jak te zombie, <laughs> tego wam nie życzę, żebyście byli pod wpływem narkotyków, ale życzę wam właśnie rodzinnych świąt z drugim człowiekiem, bo to jest kwintesencja tego, co, co, co jest najpiękniejsze w świętach, a więc obecność, obecność z drugim człowiekiem. I tego wam życzę, żebyście doświadczyli tej obecności. Ja lecę pomagać, bo, bo, bo tutaj słyszę już wołanie mojej, mojej rodzicielki, mojej kochanej mamy. I tyle. Do zobaczenia. Hej, hej.